Siemanko, z tej strony Maciek i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Ze mną jest Max.
Cześć.
Słuchajcie, gramy Brawl Stars, żebyśmy zdobyli mega skrzynkę. Jak filmik wam się spodobał i chcecie więcej takich Brawl Stars z Macem, to zostawcie sześć łapek w górę, to nagram kolejny odcinek z Macem, a więc zaczynamy pierwszą rundkę. Albo wybiorę. Dobra, za późno było.
Po tej rundce zrobimy cięcie i jak... I jak... Zrobimy cięcie i jak Maciek dopiero wbije pięć tysięcy, to odstopujemy. Chodź tu, chodź tu. No, dwie skrzynki.
O ja, oni też mają spajka.
Spike, spike, spike. Będzie zacięta walka.
Dobra, mamy dwa kiupsy.
Ro- Maciek, robisz po tej... po tej rundce.
O, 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 szybko! U, zapiszmy. U.
Nie!
Cz, ale to jest...
To z...
Dobra, zrobimy na chwilę stopa. Dobra, już zdobyłem skrzynkę.
Uwaga! Trzymajmy kciuki, czaj. Dawaj.
Nie, to... Nie zdobyłem żadnej legendy. Dobra, jak filmik wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję dzwoneczkiem, a więc pa.